Witam was. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraftowy sabotaż. Yy, I na czym polega ten sabotaż? Także ludzie Minecraftowi. O, Sky. Gdzie on polazł? Hej, Sky! To nie Sky. Sky? Kurde, gdzieś polazł Sky. E, dobra, mniejsza z tym. E, także my jako gracze odradzamy się na pewnej mapie. Teraz jeszcze nie zaczęliśmy grać, także nie dziwcie się, że to jest jakaś dziwna gra. E, także odradzamy się. Widzicie, za trzydzieści sekund się odrodzimy na pewnej mapie i możemy zostać detektywem, zdrajcą lub niewinnym. E, nie my to decydujemy, tylko gra. Jest to losowe. E, więc tak. E, e, zdrajcy mają zabijać wszystkich oprócz zdrajców e, i nie mogą zostać nakrytym. Czekajcie, musimy zrobić skrzynki. Czekajcie, muszę się skupić. O, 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 dobra, szybko, szybko, skrzynki, skrzypki. Skrzynki, skrzypki. E, także tak, musimy, jeżeli jesteśmy zdrajcą, musimy zabijać wszystkich oprócz zdrajców i nie możemy zostać nakrytym. E, jeżeli jesteśmy detektywem, musimy zobaczyć, znaleźć, odkryć, kto jest zdrajcą i ich zabić. A jeżeli jesteśmy niewinnymi, to chyba nic nie robimy, tylko się bronimy. Jeżeli widzimy, że ktoś jest zdrajcą, to o, widzicie, to, to musimy go zabić. Ja akurat jestem e, innocent, czyli, czyli niewinny. Jeżeli on jest zdrajcą, to mnie zabije. A będę używał, będę miał ten miecz wyjęty, także może niektórzy będą się mnie bali atakować. E, więc tak, zobaczymy, czy możemy przeżyć przez więcej niż trzy minuty. E, to jest... O, nic tu nie ma. To jest jakby... Mm, jak to się mówi? Jak to się mówi? Based on. Based. Oparte na Trouble in Terrorist Town. Jeżeli znacie tę grę, to jest gra... Zaatakuje mnie? Coś mi klatkuje. Dobrze, przepraszam. Jest to właśnie... Jest to jakby Trouble in Terrorist Town, tylko że można... Tylko Minecraftowe, Minecraftowe, Trouble in Minecraft Town, tak? Trouble in Terrorist Town to jest fajna gra, być może nagram coś z niej. No i widzicie, już dwadzieścia jeden graczy zostało, czyli nieźle nas zabijają. Nie, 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 od, odchodź, idź stąd, idź stąd. Ja nie, i aha, jeszcze jest jedna ważna rzecz, jest karma, jest karma. Co to jest ta karma? Karma są takie punkty, które mamy. Jak mamy za mało tych punktów, to chyba zostaniemy wyrzuceni z serwera. Hmm, zaraz wam pokażę. Jeżeli zabiję kogoś i on będzie, yy, no, będzie zdrajcą, to dostanę pięćdziesiąt punktów, a jeżeli nie, Ma... Patrzcie się, zabiję go. I on teraz myśli, że jestem zdrajcą. On pewnie jest nie, nie, e, niewinny, tak? Ale chcę wam pokazać, jak ta karma działa. Musimy mieć jak najwięcej punktów karmy, czyli jeżeli jesteśmy, jeżeli zabijamy przeciwny team, to dobrze. Jeżeli nie, no to źle. O, widzicie? Straciłem pięćdziesiąt karmy, ale chociaż mam żelazny miecz. Także on był y, niewidzialny, niewidzialny. Y, on był y, niewinny. I tak straciłem punkty, przestraszę gościa. <laughs> Przestraszę go. Aha, jeżeli jesteśmy jeszcze zdrajcą, to widzimy, kto inny jest zdrajcą. Znaczy widzimy, że inni ludzie są zdrajcą. O, on ma żelazny miecz, zaraz mnie zacznie bić. Musiałem go zabić. Widzicie, straciłem znowu pięćdziesiąt karmy. Nie wiem, czemu to robię. Zaraz zostanę wyrzucony, już przestanę. Jest dziesięć sekund. Znaczy, co? piętnaście graczy, ja i dziesięć innych. Shit's going down. Zaraz zobaczymy. Oni myślą tylko, że jestem zdrajcą. I teraz się na mnie steam-upują. Nie zabiją. Straciłem już sto punktów karmy. On myśli, że on jest zdrajcą. Ach. Tak myślę. Wiecie dlaczego? Ponieważ on nic nie ma. Więc boi się innych zaatakować. A! No, nawet nie wiem, czy on był zdrajcą, czy nie, bo on się spalił. Zobaczmy, kto inny wygląda. O, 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 tyż! A, ja mam żelazny miecz, także... Patrzcie, teraz będę w karmę. Widzicie? On był... Czemu mnie... <laughs> Widzicie, on był niewinny, ale mnie zaatakował, także straciłem karmę. Fuck, ktoś do mnie strzela. Tam jest... Tam są wszyscy. Czy, czy mam łuk? Ja, może ja mam łuk, może mam łuk, może miał łuk. Jest, mam łuk! Mam łuk. What you gonna do now? Ja cię stamtąd zrzucę. Ja! A, fuck! A, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Napiszcie mi, czy chcecie więcej.